Luźne przemyślenia. Biurokracja nas zgubi. Nie wiem, czy to, co widzicie za mną, czyli czerwony stempel, to pomnik na cześć biurokracji, ale patrząc na niego, właśnie tak mi się skojarzyło, że biurokracja nas wykończy. Wolność gospodarcza jest piękna, ale w obecnym świecie na każdym kroku rządy państw starają się ją coraz bardziej dławić, przeszkadzać. Biurokraci chcą udowodnić, że są potrzebni, wymyślają nowe prawa, nowe przeszkody. Pytanie tylko, czy kiedyś ktoś się obudzi, przejrzy na oczy i stwierdzi, że dosyć tych bzdur. Wywalmy tych darmozjadów, poradzą sobie, naprawdę, nie bójmy się. I uwolnijmy biznes.
Słuchajcie, jak Sebastian będzie zamknięty za 2 tygodnie za jakieś agitacje rewolucyjne, to wiemy dlaczego.
<laughs>
Po prostu nie wywieszamy tego na YouTube.
No właśnie, czy to trafi na YouTube? To jest dobre pytanie. Niby proste przemyślenia, logiczne, a jednocześnie tak coraz mniej popularne w dzisiejszym świecie. Dlaczego? Jesteśmy w Stanach Zjednoczonych. W teorii w kraju wolności. Ale czy naprawdę tej wolności z każdym dniem jest coraz mniej, coraz więcej obostrzeń?
Dobrze, czy możemy
Prawnicy przejmują władzę.
iść?